Liczba jest równa, mamy tak, pierwiastek z trzech plus jeden do kwadratu minus pierwiastek z dwunastu. No to mamy tutaj wzór skróconego mnożenia a plus b do kwadratu, czyli to będzie a kwadrat dodać dwa a b dodać b kwadrat. To jest nasze a, to jest nasze b. Mamy a kwadrat, pierwiastek z trzech do kwadratu, dodać dwa a b, czyli dwa pierwiastki z trzech i tutaj razy jeden, dodać b kwadrat, czyli jeden do kwadratu. No i minus pierwiastek z dwunastu przepisujemy. Pierwiastek z trzech do kwadratu to jest trzy, tu będzie plus dwa pierwiastki z trzech, plus jeden, no i pierwiastek z dwunastu to jest jak pierwiastek z cztery razy trzy. No bo my chcemy wyłączyć coś przed pierwiastek i wiemy, że pierwiastek z czterech to dwa. Teraz trzy plus jeden mamy cztery, dodać dwa pierwiastki z trzech przepisujemy. Tutaj pierwiastek z czterech to jest dwa i pierwiastek z trzech przepisujemy. dwa pierwiastki z trzech minus dwa pierwiastki z trzech to będzie zero. Zostanie nam tylko cztery, czyli odpowiedź D. A pamiętajcie, że do maturki zarówno w starej, jak i nowej formule bardzo łatwo się przygotować, ucząc się powtarzających typów zadań, słuchajcie, działami. Ja dla Was w każdym dziale przygotowałam lekcje wprowadzające, notatki do druku, potem macie zadania zamknięte i otwarte z wytłumaczeniem krok po kroku na filmiku do każdego od zera, tak żeby Wam się przyjemnie uczyło. I znajdziecie go tutaj pod spodem, zapraszam Was serdecznie.